Co to było? Czy to był jakiś potwór z tego? Stranger Things? Co to było? Idealna kawa do idealnego odcinka na idealnym świecie. Witam was, moi drodzy, witam was wszystkich na kolejnym odcinku tej niesamowitej serii. I teraz tak, słuchajcie. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, dzisiaj idziemy w stronę tamtego wzgórza dzisiaj idziemy. Przydałoby się znaleźć jakiś teleport i nie będę się wracał po tamten teleport, który widzieliśmy w poprzednim odcinku, bo po prostu mi się nie chce. To jest zbyt daleko, w sensie może niedaleko, ale ja wolę progresować niż się cofać. Także idziemy w tamtą stronę i teraz tak, mam lekki dylemat. Ponieważ albo tutaj będzie nasz spawn, prawda, bo jest te łóżko i albo tutaj w tym miejscu będzie nasz spawn, albo zabieramy te łóżko i po prostu będziemy z nim łazić po świecie. Ewentualnie jeżeli będzie noc, to po prostu będziemy się na nim kładli. I znowu mam paranoję znowu, ja nie mogę. No i tak jak mówiłem, w stronę tamtego wzgórza chyba nie zostawiłem nic w tamtej skrzynce, prawda? Mam nadzieję, że nie. I teraz tak, jeżeli nie będę mówił niewyraźnie lub po prostu będę mówił przez nos, to bardzo przepraszam, ale mam katar znowu. Nie wiem jak, nie wiem jakim cudem. Mam katar, ale tego kataru nie mam. Nie wiem, mam zatkane chyba po prostu te... Jak się nazywa? Nie pamiętam, coś tam w nosie, nie wiem. Musimy przejść do normalnego biomu, po prostu. Albo ewentualnie możemy znaleźć sobie jakąś wioskę. Albo ewentualnie nową strukturę. Też jest taka możliwość. Bo znowu jest jakaś nowa struktura i kolejny grzyb chyba jakiś, taki bardziej zarośnięty grzyb. I tak, znowu będzie mi lagować pewnie przez pół odcinka, więc musicie mi bardzo wybaczyć za to. Ale nic niestety nie poradzę na to. I teraz tak, ktoś mi pisał, że te struktury bardzo lagują i faktycznie naprawdę te struktury są bardzo, bardzo niszczą komputer, nie? Nie? Co to z... Czemu on trzyma kość w pysku? Co jest? Jezu, zombiak! Co ci się Co ci zrobili, stary? Czekaj, ała! Ej, ziomek! A! Co ci zrobili, ty? Co ci jest? No chłop ma normalnie kość w pysku. To jest posłuch. Bardzo bym chciał tutaj wejść, ale nie wiem, czy dam radę z powodu tego, że mi leguje.
Ej, tam coś jest. A nie, bo to jest z tej modyfikacji, nieważne, dobra. Jezu, to jest dżungla jeszcze! Ja sobie tą wioskę zostawię na następny odcinek. Albo wiecie co? Okej, wiecie co? Mam lepszy pomysł, mam o wiele lepszy pomysł. Na chwilę wyjdę z Minecrafta, wgram jedną modyfikację i to będzie chyba prostsze o wiele, prawda? Więc widzimy się dosłownie za chwilę.
A few moments later.
Jesteśmy z powrotem i jak widzicie, w lewym górnym rogu jest mapa. W końcu! Po prawie 60 paru odcinkach poprzedniej wersji w końcu pomyślałem, żeby sobie zainstalować modyfikację, chociaż pisaliście mi to wiele razy. To dopiero teraz to osiągnąłem. I teraz tak, ja tu nie wchodzę jak na razie, bo po pierwsze mi zbyt laguje, nie będę wiedział, co się dzieje. Po drugie, mam za małe uzbrojenie, zbyt słabe uzbrojenie mam. I czemu mam 4 Craigie? Dobra, słuchajcie, ja sobie tutaj zapiszę świat. Ja sobie tutaj zapiszę świat i teraz tak, to będzie na przykład, nie wiem, powiedzmy biała struktura. O, no, zatwierdź. I tu se to będzie, niech będzie, niech to se tutaj będzie. I czy ja mogę się tam teleportować? Czekaj, jak otworzyć świat? Czekaj. A ta, bo to, okej, bo to powiększam teraz świat, w sensie podwiększam mapę. Ale jak mapę jakby sobie wyjąć, czy nie da się wyjąć mapy? Ej, bo jeżeli tak jest, to w takim razie nie będę mógł się teleportować między tymi rzeczami, czyli w sumie... A mogę teleport. I teraz tak. Jest jedna sprawa. Czy chcecie, żebym wykorzystywał tą mapę do teleportacji? Bo jeżeli tak, to naprawdę będzie o wiele prostsze, nawet w sytuacjach, kiedy będę blisko śmierci, nie? Więc tak, i teraz tak naprawdę to teraz te teleporty nie mają kompletnie sensu. Więc napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie, abym dalej wykorzystywał te teleporty, które możemy stworzyć, czy po prostu wykorzystywać mapę, żeby się teleportować, nie? A tymczasem pójdziemy sobie tam do wioski. Świetnie, bardzo dobrze. Nie bij mnie, ty gadzino głupia ty! Rybo ty! A ty. Głupia ryba. Głupi głupek, głupia ryba. Od kiedy ryby gryzą? A nie, bo są piranie. To kiedy piranie gryzą faktycznie? No wow, no toś poszło won mi stąd! Ej, wy też to słyszeliście, czy... Ty. Wy też to słyszeliście, czy tylko mi się wydawało? Ja słyszałem taki dziwny jakby... Płacz? Krzyk? Takie bardziej woła... Nie?
Może mi się tylko wydawało, bo byłem pod wodą, ale serio... Serio, słyszałem jakieś wołanie. I tam jest kolejna struktura nowa. Okej. Dobra, ale jak na razie to może pójdźmy sobie do tej wioski świetnej. Zobaczymy, co ciekawego nam dadzą w tej wiosce. Ała, no skąd mi to biebie? A, ba, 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 ba. A ty, ja pysz, pasza wam, a, idź mi stąd, idź mi stąd, no idź mi stąd, ty gadzino, ty głupie ryby, ty. O. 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 Co to było? Co to było? Czemu miałem czarny obraz? Ej, miałem ciemny ekran. Co to jest? Jakiś czarny ziomek, czarny gościu. I to taki przychudy go... O, daj, tam jest ty. Ok. Ja do niego nie podchodzę, nie? A... Nie, on ma strasznie długie nogi. Okropnie długie nogi ma. Czy to nie jest od tego Baby Craiga przypadkiem? Ty, a co jeżeli to on mi daje tą całą paranoję? Jest taka możliwość? Że on mi daje ten cały efekt paranoi? Ty. Co to jest? Golem? Możesz go ubić, tylko tak trochę się pośpiesz, co? Bo... O! Ja się może schowam, niech on się zajmie własnymi sprawami. <laughs> Wow. Okej, ja spróbuję może jakoś obejść. To ja... O nie, on zniknął. On zniknął, o nie. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Co to jest? Ej, teleport! A propos teleportów. Mamy teleport, dobra. Morsortron. Morsortron, Jezu. Morsortron. Brzmi jak jakiś transformer. Albo co innego, nie wiem. W ogóle widzieliście jego paszczę? Tego całego gościa, co ten był bity przez golema? Jako on miał paszczę taką białą, dziwną? Ja cię chyca, co to w ogóle było, ty? Ej, nie powiem, ale no trochę mam ciarę, nie? Trochę mnie ciarę przeszły. Dobra, to w ogóle jest jakiś zamek, jakieś zamczysko ciekawe, fajne, mega fajne. I teraz tak... Wiecie co? Jakby fajnie, że jest ten zamek, do którego nie mogę nawet wejść, ale bardziej mnie interesuje, co tam jest. Nie? Bo tam są jakiś kamień to jest, to nie jest normalna struktura w Minecrafcie. Nie ma takich rzeczy w ogóle. W Minecrafcie nie ma w ogóle cobblestone'a, jakby cobblestone chyba się używa tylko jakby jedna struktura, która ma cobblestone w sobie, to albo są wioski, albo są jakieś spawnery.
O! Co to jest? Halo? No nie pajęczyny! Cobweb and then bla bla bla. No wiedziałem, że to będzie strasznie dużo pająków, o nie! No nie, no... Oczywiście, że tak, a czego ty się innego... O, spodziewał! Łeś! Ała! Dobra! To nie ma sensu! Ała! Okej. Ała, wow. Ała, wow, wow, wow. Okej, musimy się bardziej przygotować tutaj. Ale nieważne, spróbujemy jakoś tutaj wejść, tylko... Gdzie jest ten pająk głupi? Jak on mnie uderzył? Czy on mnie uderzył przez... On mnie chyba uderzył przez... A, tu, bo tutaj był chyba, tak? Czy to nie ten? Dobrze, że tą pochodnię rzuciłeś, prawda? Jakby... O nie! Do wody, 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 do wody. Do wody, do wody, do wody, do wody, do wody. Do wody, do wody! Do wody! Okej, czyli on jest gdzieś niedaleko. A dokładnie tam stoi! Dzień dobry, jakby się dawno nie widzieliśmy, prawda? Zniknął, okej, nieważne, dobra. Jak na razie tutaj nie będę wchodził. Mam nadzieję, że przynajmniej na jeden odcinek będzie przypadała jedna struktura. Więc tutaj jest druga struktura, kolejna zresztą. I teraz tak, chcę tam wejść sobie, więc niestety, ale chyba będę musiał sobie trochę ziemi wykopać. Co nie? No, oczywiście, że tak, więc nie mam oczywiście, że nie mam tej łopaty, bo po co mi łopata przecież, nie? No pewnie, że tak. Parkour! O, dobrze, parkour. Ja to dobre jednak parkury jestem. Grało się w te parkury na tych mapkach wszystkich. Dobra, okej. I to było niby lighthouse, czyli ta... Jak się nazywało? Lighthouse. Co to było lighthouse? Czekaj, angielski, szybko, lighthouse.
Latarnia morska.
No, latarnia morska, dobrze. I co to możemy spotkać oprócz latarni morskiej, oprócz światła? Okej, robi się coraz ciaśniej. Aha.
20 minutes later.
O Jezu, ble, ble. O, nieznana mapa kolejna jakaś. Skala. I tym razem jest jeszcze większa, ale tutaj widzimy Xika, prawda? Tak. A tam, na tamtej mapie, zresztą zaraz wam pokażę, na tej mapie było widać było widać flagę jakąś, nie? No właśnie. I obie są strasznie oddalone od siebie, więc któregoś dnia, jak nie będziemy mieli co robić, a podejrzewam, że to może być ciężkie do zrobienia, to na pewno wybierzemy się na obie te mapy. W sensie w kierunku tych map i zobaczymy, co te mapy chcą nam pokazać. I teraz tak, tutaj nie ma nic chyba wokół, jedynie co... A to jest wszystko już. Nie, tu jest coś jeszcze. To jest... Możemy się wdrapać.
Nie gadaj, że ja mogę Co ty gadasz? Nie, pokaż to. Pokaż to, jak to wygląda z zewnątrz. Nie. Jakie kocur ty! Wow! Jak to kozacko w ogóle wygląda, człowieku! Okej. Yeah! Ty. Ej, przyjdziemy tutaj w nocy i zobaczymy, jak to wygląda w nocy. To jest plan. No i nawet specjalnie shadery zmienię, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Okej, dobra, ale jak na razie zajmiemy się własnymi sprawami, więc pójdziemy sobie do wioski. Tam się może trochę rozbudujemy. Zajmiemy się w końcu może domem jakimś, tak. I teraz tak, dalej jest pytanie do was i napiszcie o tym napiszcie to w komentarzu. Podzielcie się bardziej własnym zdaniem o tym, co sądzicie o tym, żeby po prostu korzystać z mapy, prawda? Że wiecie, że mogę się po prostu teleportować, biała struktura teleport, nie? Albo faktycznie używać teleportów, które mam wgrane na tej serii. Więc dajcie znać, co o tym sądzicie, a my lecimy dalej z odcinkiem. Okej, bardzo duża jaskinia. I teraz tak, będziemy musieli pewnego dnia zejść do jaskini. Ja wiem, że będziemy musieli to zrobić. O Jezu, może jeszcze nie dzisiaj, ale któregoś dnia na pewno będziemy musieli to zrobić. Będziemy musieli zejść do tej jaskini, żeby zdobyć sobie chociaż diamenty jakieś. A potem do Netheru po Netherite. I teraz tak, może tutaj... Nie, tu nie, dobra, tutaj nie, bo tutaj jest... Ja bym chciał bardziej po środku może mieć domek jakiś. To będzie dobre wyjście i może gdzieś, może... Oj, ty, a może tutaj? Ty, no faktycznie. To tylko rozwalę sobie te w ogóle schodki wszystkie, bo to w ogóle nie potrzebuję tego. Ja zawsze kiedy... Ej, wy też tak mieliście, że zawsze kiedy wchodziliście do tego miejsca, to zawsze te schodki rozwalaliście? Albo to ja taki dziwny jestem? Nie wiem, nie wiem, jedno z dwóch, jedno z dwóch. I teraz tak, na pewno zrobimy sobie żelazne drzwi, żeby przypadkiem ten The Man from the Fog mi się nie walił. Nie wywalił mi tych drzwi, wiecie, z buta wjeżdżam. A, byłoby źle, bardzo źle by było. Możemy lecieć dalej, możemy lecieć jeszcze po trochę drewna, by się przydało. Albo może pójdę spać i z rana to zrobimy. To jest chyba lepszy pomysł, nie? Ta. Będzie moje, u góry będzie mój pokój. A tutaj ja potrzebuję wziąć sobie jeszcze trochę drewna, więc pójdziemy sobie tutaj do pobliskiego lasu. Na szczęście jesteśmy w takim miejscu, że tu jest woda, więc dostęp do ryb. Tu jest las, tam jest... Tu jest las, tu jest las, a tam jest jeszcze jaskinia. A tutaj jest jeszcze latarnia morska.
Ale mnie ciary przeszły, Jezu! Wow! Słyszeliście to? Oj, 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 oj. Ale mam ciary, nie? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Okej. Czy to był chyba ten cały ziomek? Może ja wezmę sobie tego Baby Craiga. Mam nadzieję, że to jakkolwiek może pomóc. Ej, co jeżeli będę musiał dać tego Baby Craiga temu czarnemu ziomkowi? Ej, to może tak być? Ty. Dobra, okej. Może dam tego Baby Craiga w tym miejscu. Niech on sobie tutaj stoi. Mam nadzieję, że teraz go nie wezwałem jakkolwiek. Oby. Oby. Co to było? Co to było? Co to było? Co to było? Czy to był jakiś potwór z tego? Stranger Things? Co to było? Wow! Wow, wow, wow! O Jezu! A, Jezu, nie rób tak. Okej, dobra. Wow. Tu się dzieją naprawdę złe rzeczy, ja już to widzę, nie? Już widzę to, te wszystkie potwory, które będą za mną chodzić. O Jezu. Będzie źle. O Jezu, skąd ty wyszedłeś, stary? Aha, z trawy, nieważne, dobra. No ta, bo te małe wieśniaki mogą się w trawie chować, są na tyle małe. I teraz tak, czekaj, weź mi daj, o właśnie, daj mi łóżko. W sensie łóżko, skrzynkę, debilu. Dobra. Okej. Okej, wyjmij może mi chleb, wszystkie chlebki mi wyjmij. Dobrze, okej. Potrzebuję trochę kamienia, potrzebuję kamienia, żeby zrobić sobie piecyk i przepalę sobie rzeczy. Świetnie. Mhm. I teraz, czekaj, pochodnie, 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 więcej światła. Więcej światła. O. Ja lubię, jak jest dużo światła, bardzo lubię, jak jest dużo światła, czuję się wtedy komfortowo. Dobra, dawaj mi węgiel i dawaj mi jeszcze, co mi dawaj? Daj mi jeszcze, o właśnie, mięsko, dobra. Mięska, przepal mi mięsko, dobra, świetnie. Czekaj, po co mi jest ten Baby Craig, nie? Czy to jest po to, żeby wezwać sobie tego całego czarnego gościa, którego widzieliśmy? Czy po co to w ogóle jest?
Albo może tym Baby Craigiem mam uspokoić tego całego właśnie czarnego gostka, nie? Albo tych dwóch gości, albo jednego z tych dwóch gości. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Piszcie w komentarzu, jakie macie pomysły, jeśli chodzi o to, jeśli chodzi, co możemy zrobić z tym Baby Craigiem. I teraz tak, tutaj więcej pochodni mi daj, o wiele więcej pochodni, albo nie, tutaj więcej chyba nie potrzebuję pochodni już. Jeszcze tu mogę dać jedną. O, tak, na tym poziomie. Dobra. Teraz tak, więcej rzeczy, czekaj, to mam. Okej, żelazo, dawaj mi, zrób mi żelazne drzwi. O, dobra. Dobra, zrób mi żelazne drzwi. Tylko że teraz ty i... A nie, dobra. Że teraz ty, idioto, nie wejdziesz nawet do domu. Dwie mapy znaleźliśmy na dwóch innych światach. Dwóch innych strukturach, więc teoretycznie na jedną strukturę, albo przynajmniej na dwie struktury, albo na trzy nawet struktury przypada jedna mapa. Więc i teoretycznie, jeżeli uda nam się zwiedzić wszystkie struktury, albo przynajmniej większość struktur, to czysto teoretycznie damy radę, to czysto teoretycznie będę miał wszystko. Czy to był Herobrine?
More moments later.
Czy tu coś jeszcze jest ciekawego, co może mnie zainteresować? Chyba nie, ewentualnie więcej świnek. Ewentualnie więcej świnek i w sumie chyba tylko tyle. Okej, teraz faktycznie deszcz pada. Dobra, moi drodzy, bardzo jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać ta właśnie latarnia morska, nie? Więc poczekamy sobie na noc i pokażę wam, jak to wygląda w nocy na pewnych shaderach i to na pewno będzie wyglądać kozacko, nie? Będzie wyglądać obłędnie. Także moi drodzy, mi się wydaje, że chyba na tym możemy jak na razie skończyć. Sorry, że też krótsze odcinki będę teraz robił niestety, bo jednak szkoła i te sprawy, prawda? Także dzięki wam za oglądanie. Jak zawsze, widzimy się następnego. Na razie. Siema.